Witajcie moi drodzy na moim kanale. Dzisiaj ruszam z nową serią, czyli ze zdrapkami z dedykacją. <laughs> Można wygrać coś u mnie. A jakie są zasady, żeby coś tu otrzymać? No to wszystko jest opisane, powiedziane w filmie, który jest na dole tego filmu, to znaczy w linku. No i zapraszam, żeby się zapoznać, jeżeli ktoś by chciał jeszcze wziąć udział w tej serii. Ja chętnie zapraszam. <laughs> A jeżeli jesteście nowi na moim kanale, to bardzo proszę o subskrypcję, tam nacisnąć, z dzwoneczkiem oczywiście, żeby nic nie przegapić. Oraz proszę o lajki do góry i o miłe komentarze. Niemiłe też mogą być. No ale dobra, <laughs> zaczynamy. Moi kochani, zaczynamy od waszej ulubionej, jednej z najbardziej ulubionych zdrapek, czyli z owocową eksplozją. Tutaj otwieramy <laughs> tą całą serię. Dobra, owocowa eksplozja, ale dla kogo to jest zadedykowana <laughs> ta zdrapka? No zobaczmy. Kochani, to jest zdrapka Marleny Doleckiej. Marlenko, trzymam kciuki i mam nadzieję, że wydrapiesz no, kokosy tutaj ze mną. Zobaczymy, czy będzie jakaś nagroda. Zobaczymy. No dobra, koniec gadania, drapiemy. Zobaczymy, co jest tutaj, kochani. <laughs> Figa, <laughs> oby nie figa z makiem. Gdzie są figi? Tutaj. Figi, fajne owocki. Takie fioletowe. W środku takie ziarnka mają. Ja bardzo figi lubię jeść. Chociaż nie powinno się tak... Chociaż słyszałam, że figi odmładzają. Czy to jest prawda? Nie wiem, nie mi oceniać. Ja mało figi jadam, bo u nas są mało dostępne, ale rzekomo tak jest. Tu mam kiwi. No ciekawe, czy nam się tutaj utworzy linia dzisiaj. Tu kokos, moi kochani, kokosy. <laughs> Drapę kokosy. To jest chyba jedyna zdrapka, w której mogę wydrapać kokosy.
W zależności kiedy ją mam, to sobie drapę kokosy i melony. Albo kokosy, albo melony. Tu mamy tego kwiatka, znaczy gwiazdeczkę. No i zobaczmy. Tutaj karambo to jest. Czy jeszcze jest? Chyba nie ma. Nie ma, moi drodzy. Tutaj mamy jeżynę. Nie, to jest winogron, nie? Jak to jest? Winogron. No to sprawdzamy. Tu mamy winogronki. Czy jest więcej winogronków? Nie, nie ma więcej winogronków. Gruszka. Ojeju. <laughs> Ale nie, gruszki nie było. No właśnie, nie było. Arbuz. Arbuz jest tutaj. Arbuz, arbuz. I tu jest arbuz. A la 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 la. Banan. Tu są bananki. No to szukamy dalej. Ananasiki. Tutaj zobaczymy, jest ananasik. I tu jest ananasik. Zobaczymy, czy ta zdrapka jest takim ananasem, czy nie. <laughs> Mam nadzieję, że nie. Tu jest melon. O, drapę melony, kochani. Mam melona. <laughs> Wydrapałam melony. <laughs> Czy jest więcej melonów? Nie ma. Tu są boróweczki. Wydrapałam boróweczki, więcej boróweczek nie ma. Wisienka. O, tu są wisienki. I tu jest wisienka. I tu jest wisienka. No, powiem Wam, że parę owocków by się tu przydało, żeby było. Truskawki na przykład fajnie jakby się powtarzały. Jabłuszka jeszcze. Co tu mamy? Cytrynki. I jeszcze tu jest cytrynka. No nie ma, nie ma, kochani, już nic. I pomarańczka. Tu są pomarańczki. Ale czy to coś nam da? Czy gdzieś jest linia, kochani? Chyba nie ma. No przykro mi, zaraz zobaczymy.
No niestety, pustak, przykro mi. Marlenko, zobacz, jest pusta zdrapka twoja, ale to nic. <laughs> Następnym razem się po prostu może uda. No zobaczmy, dobra. No to odkładamy zdrapeczkę, pustak, przykro mi. Następna zdrapka. Podwójna gra. A czyja to zdrapka? Adama Wojtuna. No tak. Adam mi tutaj pisze czasem komentarze, no często <laughs> nawet komentuje, no i trzymam, Adamie, za Ciebie kciuki. Wiem, że jesteś moim widzem, właśnie takim regularnym. Bardzo się cieszę, że tutaj no, przychodzisz i mnie oglądasz. <laughs> Bardzo Ci dziękuję za to. No to bierzemy się za drapanie tej zdrapeczki i zobaczymy. Wygrywające liczby. Jakie mamy wygrywające liczby? 36. Oj, 36, 31 i 15. 36, 31 i 15. No trzymam kciuki, mam nadzieję, że to nie będzie przegryw. 32, 3, 35, 18, 1, 19, 33, 16, 27, 34, 8, 13, 25, 29 i 17. No tutaj nic chyba nie ma raczej. Sprawdzamy tutaj, czy jakieś symbole się powtarzają. No niestety nie ma. Tu jest chyba pustaczek. Zaraz sprawdzimy literki kontrolne. No niestety trafił nam się pustak. Przykro się robi, no ale trudno. No przykro mi, Adam. No ale jak to mówią, <laughs> życie, może się następnym razem coś tam wydrapie. <laughs> Wydrapie. Mylą mi się końcówki. Neonowe 7. Neonowe 7. Kogo to jest zdrapeczka? Zdrapeczka Kasia Kasia. Kasiu, trzymam kciuki jak za wszystkich i sprawdzamy, czy coś się tu trafi. Chciałam Ci jeszcze powiedzieć, że w neonowym 7 jeszcze nigdy nic nie wygrałam. Mam nadzieję, że kwota 10 zł albo więcej tu się dzisiaj trafi, no ale drapiemy, zobaczmy. Szóstka. Szóstka. <laughs> Szóstka, nie, piątka. Piątka. Dwójka. Dziewiątka.
Piątka, trójka, dziewiątka, dwójka i trójka. No niestety okazało się, że to jest pustak. Moi kochani, pusta zdrapka, ale to literki kontrolne to same pewnie sami widzicie, że to jest pustak. Nie widzę literek kontrolnych, ale to nic. O, tutaj jest ten. Nie widzę literek kontrolnych. No dobra, miesza z tym. A tu jest PCT. No widzicie? Pusta. No przykro mi, Kasiu. Szukamy dalej. <laughs> Może ktoś tutaj będzie szczęśliwy. Pensja, moi kochani, a czyja jest ta pensja? To jest pensja Aga Drapie. Tak, moi kochani, to jest ta youtuberka. To jest nasza Aga z Irlandii. Bardzo fajna dziewczyna, o dobrym serduszku. <laughs> Jak jej nie znacie, to koniecznie poznajcie. Odwiedźcie jej kanał, zasubskrybujcie. Zdrapki irlandzkie też są fajne, a może nawet fajniejsze niż zdrapki lotto, te polskie, więc zachęcam do odwiedzenia kanału Agi. No to co? No to drapiemy, moi drodzy. Aga, trzymam za Ciebie kciuki. Mam nadzieję, że tutaj coś się trafi. A w ogóle jeszcze historia taka. Aga kiedyś mi powiedziała, że w tej pensji zielonej może się trafi 800 zł, bo miała taki sen. A wiecie, no czasem sny są prorocze, więc Aga, mam nadzieję, że 800 tutaj wpadnie. No mam nadzieję, a jak będzie, to <laughs> zobaczymy. Trzymam mocno kciuki za Agę, no i sprawdzamy wygrywające liczby. 30, 33. Zdrapałam jedną literkę kontrolną, no ale może to jest właśnie na 800 <laughs> złotych. 28, 14, pensja, 19, 31 i nic. Pustak. No przykro mi. No Aga, no trzeba szukać dalej chyba. No niestety pustak. Ale tak jak mówię, odwiedźcie kanał Agi, zasubskrybujcie go, łapeczki do góry, miłe komentarze dla naszej Aguś. No to dobra. <laughs> Powiem Wam, że no trochę tak nie bardzo te zdrapki, no ale wiecie, no czasem może być tak, że jakiś kokos się trafi. No mam nadzieję, że któryś z moich widzów no, wygra tą nagrodę ode mnie gwarantowaną, jeżeli tutaj coś się trafi fajnego.
No, ale zobaczymy. Białe złoto. Czy jest białe złoto? Justyna Buchta. Stała Wicka komentuje mi regularnie tutaj moje filmy. Dziękuję Ci, Justynko. To bardzo miłe, że Ty jesteś taka aktywna, więc <laughs> trzymam za Ciebie również kciuki i mam nadzieję, że białe złoto coś tutaj da fajnego. No to szukamy, nie? <laughs> Szukamy, moi kochani, 3, 4, 28 i 12. No to sprawdzamy, czy tutaj są... Ojeju, <laughs> to mi się już zdrapuje. Czy są jakieś wygrane? Dwójki nie mam, ale już jest obok. 35 nie mam. 27 <laughs> obok. 19 nie mam. 08 nie ma. 07 nie ma. 12. Uuu, już jest jakaś, moi drodzy, wygrana. Uuu, ale czy tu będzie 10 złotych, to się zaraz przekonamy. Patrzymy dalej, no bo wiesz, Justynko, jak tu będzie piątka, to niestety nagrody nie będzie. Taka była umowa. 06 nie ma. 29 nie ma i 24. No i teraz sprawdźmy, ile tu jest. No 5 złotych, no prawie że, ale jeszcze może nas uratować mnożnik, więc trzymam kciuki za Ciebie, Justynka, i sprawdzamy. Mam nadzieję, że jest więcej niż jeden. Uuu, niestety. <laughs> No pół wygryw jesteś. No i no, na razie najlepszy wynik, no ale to jest niestety tylko 5 złotych. No to niestety. No taka sytuacja. Trudno, ale no w części gratuluję, bo to <laughs> najlepsza zdrapka z pozostałych. Dobra. Owocowa eksplozja. Była na początku, to teraz też będzie. I to jest zdrapka Jacka 66, moi kochani, draper, co ma bobra i kozicę. <laughs> Jak nie wiecie, o co chodzi, to koniecznie Jacka odwiedźcie. A my się tu zabieramy za drapanie. No mówię, bardzo dużo osób owocową eksplozję tutaj chciało, żeby wydrapać. No i zobaczymy, czy Jacek coś wygra dzisiaj. No tutaj są kiwi. Ojej, nie widzę żadnych kiwi już. Cytrynka. Tu są cytrynki.
Czy tutaj jeszcze jakieś cytrynki są? Chyba nie, nic nie widzę. Tutaj mamy winogronko. Czy mamy winogron? O! No chyba tu nie ma... A nie, jest winogron. <laughs> Myślałam, że nie ma tego owocka, a jest owocek winogron. Karambu. Tutaj są te gwiazdeczki. Ja nawet nie wiedziałam, zanim nie drapałam tej owocowej eksplozji, to nie wiedziałam, jak się te owocki nazywają. A to jest karambo. Jak mi ktoś powie, wiesz, no coś tam robiłam z karambo, to już będę wiedzieć. Albo ja będę mogła powiedzieć, ja robiłam coś z karambo. Chociaż nie wiem, co można z tym robić. Widziałam przy drinkach jako ozdoba, że to może być, ale dobra. <laughs> Ananas. O, proszę bardzo. Ananasiki. Czy są jakieś inne owocki tutaj? O, banan. Tutaj jest banan na przykład. I tu jest banan. I tu jest banan. <laughs> I tu jest banan. Są dwa banany. Ok. Dwa banany. Więcej bananów nie widzę. Truskawka. Tu jest jedna truskawka. Truskaw. Lotto nazywa te owoce <laughs> truskawami. <laughs> To nie są truskawki, tylko to są truskawy. Wisienki. Tu wisienka i tu są dwie i tu jest następna, czwarta wisienka. Dobra. Pomarańczki. Pomarań. Tu są dwa pomaranie jeszcze. No, melony. Moi drodzy, melony. Tu są melony, tu są melony. Już melonów nie ma, już nie mam <laughs> jak drapać melonów. Gruszki. Gruszka tu, gruszka tu. No, więcej gruszek nie widzę. Jabłuszko, tu są dwa jabłuszka, trzy znaczy się. <laughs> Trzy jabłuszka. <laughs> Arbuzy, arbuziki i tu mamy, co kochani? I tu mamy awokado. <laughs> I chyba, kochani, nie ma żadnej tutaj linii. <laughs> O, nie ma. Ej, co się tutaj dzieje? Moi drodzy, no pustak. No przykro mi, no tak wyszło, no. Tak jak mówię, no niestety, no ostatnia zdrapka pusta. <laughs> No ale wszystkim uczestnikom oczywiście no, nie to, że współczuję, ale jestem zaskoczona takim wynikiem, że no nikt nie wygrał, tylko jedna osoba, no to tam 5 zł wygrała, ale no ale <laughs> jak tak dalej pójdzie, to ja nie wiem, co będzie. No mam nadzieję, że w następnym odcinku będzie lepiej. Trzymam kciuki za pozostałych uczestników. No jeżeli ktoś ma chęć jeszcze wziąć udział w tej zabawie, no to oczywiście proszę mi napisać komentarz. Ja jak dam serduszko, to znaczy, że jesteście już w zabawie. <laughs> Dobra, kochani, pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku z dedykacją dla moich widzów. <laughs> No, to pa pa!